Witam was bardzo serdecznie. Byliśmy już na jarmarkach w... Szkoda to chyba wymieniać, bo byliśmy naprawdę już na wielu jarmarkach. Jeśli oglądacie na bieżąco, no to pewnie wiecie, jak tam było. Właśnie dojechaliśmy do Łodzi. Łódź to jest takie miasto, w którym tak naprawdę nigdy dłużej nie byłem. Kiedyś rok temu, jak nagrywałem shorty, to przyjechałem tutaj z Fifsonem na 2 dni, ale tak naprawdę nie wychodziliśmy z apartamentu i testowaliśmy wszystko w domu. Te filmy w ogóle nie poszły, więc Łódź jest takim terenem nieodkrytym i na pewno któregoś razu będzie trzeba go odkryć. Trzeba będzie po prostu nagrać tu parę fajnych filmów. To nie będzie dziś i to nie będzie przy okazji tego wyjazdu. Łódź jest tak naprawdę naszą ostatnią destynacją na tym tripie, bym tak to nazwał. Nie?
Bardzo ładnie żeś to powiedział.
Ładnie powiedziałem. <laughs> Podobno tutaj jarmark jest na ulicy Piotrkowskiej. Piotrkowska to jest takie, no Piotrkowska, no to wiem co to jest, to jest takie centrum Łodzi, tak? Główna ulica, deptak, molo tam mają?
Mają.
Bo to Łódź, nie?
<laughs> Dostęp do morza też.
<laughs> Dobra, chodź. No i idziemy sobie sprawdzić, nie nastawiam się już, bo to naprawdę te jarmarki to dziadowszczyzna, ale może w Łodzi się coś odmieni? Pewnie nie. Mam nadzieję, że te odcinki was nie nudzą, bo mnie te jarmarki już trochę wkurzają. Za rok na pewno nie nagrywamy takiej serii, od razu ci mówię, z góry ci mówię, żebyś nie prosił, że chcesz na oscypka iść i na tego tam wszystko, nie? Ty, widzę, gofry są, zaczynamy na słodko chyba. Ty! To jest cały jarmark? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, na 4, na 15, na 7, 8, na 9, na 2, 2, 1, na 3, 2, 4, 2, 5, na oko 28 budek jest. No dobra, ale spoko to wygląda, fajnie, że jest w takim... A nie, bo z drugiej strony, czyli z drugiej strony jeszcze drugie tyle budek jest, stary. A nieprawda, wcale. Z jednej strony są. Czego zaczynamy, chłopaku? No to są rękawiczki, biżuterię widzę jakieś pierdółki, znowu bombki ręcznie robione, jakiś miodek, pewnie będą jakieś wędliny znowu. Dobra, zaczynamy od oscypka, po prostu jak zawsze. Nie ma ceny, nie wiemy ile to cudeńko kosztuje, ale cena nie gra roli dzisiaj. Ale bym w góry pojechał. Niby trochę przenosi ten smak, wiesz, na jakiś górski szlak, albo na stok, albo chociaż na te śmierdzące krupówki. <laughs> No jednak w górach to w górach, nie?
Tak jest, no to wiesz, otoczenie ma bardzo duże znaczenie.
Możecie już pisać, bo planujemy w styczniu wybrać się, jak się ferie zaczną w Polsce, planujemy się wybrać na kolejny nasz wyjazd. Teraz sobie chwilę odpoczniemy, ale w styczniu planujemy właśnie kolejny wyjazd. Górski wyjazd po prostu. Pewnie trzeba zahaczyć o Zakopca, bo myślę, że jest tam jeszcze trochę tematów nieodkrytych. Plus, no jest też po co wracać, twoje zupki ulubione i też chętnie bym sobie przypomniał, jak ta idealna pomidorowa smakuje. Bo już nie pamiętam do końca. No jakieś, nie wiem, karpacze, nie karpacze, co tam jest. No wszystko się zjedzie, co do zjechania będzie, no.
Proszę nie filmować.
Nie można łoscypka nagrać?
Nie można.
No oscypki jako oscypki, pani taka średnio chyba w humorze dzisiaj, może lewą nogą wstała, nie pozwoliła nam nagrywać oscypków na grillu. Także no, nie wiem, czy możemy wam je pokazać, ale chyba już możemy, bo chyba je kupiliśmy. 7 zł tutaj to kosztuje, więc nie jest to najtańszy wcale oscypek. Najtańszy do tej pory wydaje mi się, że był w Toruniu, tam kosztował 5 zł. Chociaż też nie na każdym jarmarku jedliśmy oscypki i w ogóle to chyba nie są oscypki, tylko to są serki.
Bo oscypki mają certyfikat i oscypki też są w jakimś określonym czasie w roku, więc to, że nazywam to oscypki, to nie bierzcie tego do siebie. Powinienem mówić poprawnie, ale dla mnie to zawsze będzie oscypek, nawet jak jest serkiem po prostu. Jest tak zimno, ja mam wrażenie, że rok temu nie było takiej zimy, stary. Może jest nadzieja?
Chyba też marzliśmy na tych jarmarkach.
Oj.
Wiemy, czemu nie można było ich nagrywać.
On jest spieczony z zewnątrz, ale w środku jest twardy. W ogóle jest nierozpuszczony, nie jest delikatny. Żeby to przemielić, to naprawdę trzeba trochę energii i czasu poświęcić. Nie dość, że dosyć drogi, to przyrządzony w nieodpowiedni sposób według mnie.
Niestety pan przed chwilą podszedł po fotkę i tak się zamieszałem, że wypuściłem tego oscypka i jedyne co po nim zostało to dwa owoce żurawiny na ziemi.
Chcesz drugiego? Ja ci kupię drugiego, chcesz? Chcesz drugiego?
Nie no, tak nie zachęciłeś, jak on nie jest w środku roztopiony.
Ale nie warto, nie warto.
Jak nie warto, to nie warto, nie będę testował.
Jakby żaden problem, możemy kupić, ale nie dość, że pani była średnio miła, to jeszcze te oscypki nie są warte w ogóle, nie, to nie powiesz to samo, co ja powiedziałem o tym oscypku, tak myślę.
No i tak, idźmy dalej.
To nie jest taki temat, żebyś odkrył coś nowego w nim, bo on był po prostu niesmaczny według mnie. Idziemy dalej, trzeba coś zjeść konkretnego. Dobra, ty, tu jest McDonald's. Czy McDonald's się liczy jako, że jest na jarmarku? W sumie spoko.
Powiem ci, że drwala z chrzanem bym zjadł.
No i pewnie byłby najlepszy z tego całego jarmarku.
Zobaczymy, może tu nie ma wcale tak dużo jedzenia i trzeba po prostu na drwalu skończyć.
Mhm. Dobra, tu już nic nie ma, są czapki, rękawiczki. Zobaczymy oczywiście jak poziom tutejszego jedzenia. Na razie zjedliśmy tylko oscypka, ale wzięcie sobie drwala z chrzanem właśnie na spacerek po jarmarku wydaje mi się idealnym pomysłem, idealnym rozwiązaniem.
Nie zjedliśmy, tylko zjadłeś oscypka.
Przepraszam. Kupić ci go, czy co?
Nie, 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 nie trzeba.
Kupić ci go? Albo później będziesz gadał i też będą pisać, że ci nie kupiłem.
Nie.
Mogę ci go kupić, ale wiesz jak jest.
Wiem.
Dobra, kupię zaraz go.
Nie, nie, nie.
Zobaczymy, zjesz go, zjesz go.
Nie, nie, nie.
Dobra, kiełbasę ci kupię, też będzie dobrze. Poprosiłbym bigosu. Porcję. A pajdę chleba da się wziąć bez kiełbasy? Tylko smalec i ogórek i chlebek poproszę.
No kebasę spróbować trzeba.
Kiełbachę? Tańsza jest. Tylko 150 za kilo tutaj. Może taką wypieczoną bardziej, jak mamy wybór. Nie jest źle cenowo. Stary, zapłaciłem za wszystko to, co tutaj widzicie, 70 zł. Wiadomo, że to nie jest tania szama nadal. Za to, co tutaj mam, zapłaciłem 7 dych, więc teoretycznie to i tak dużo. Ale kurde, we Wrocku bym zapłacił za to pewnie 100 ileś, nie?
Mhm.
Bigosu jest mega dużo tutaj. To jest naprawdę, zobacz. Tam dostawaliśmy taką styropianową miseczkę płytką dosyć. Zacznę od niego, bo wygląda całkiem zachęcająco. Jakby był trochę lepszy, trochę bardziej kwaśny i mocniej przyprawiony. Myślę, że ten zasługuje na jakieś takie drugie miejsce. Na większości jarmarków jedliśmy taki zwykły, jak ze słoja smakował. Może to też jest ten ze słoja, tylko że doprawiony lepiej. Wiesz o co chodzi, nie wiem. Ale jakoś tak się broni. I 20 zł. Nie no, całkiem niezły i solidna porcja za dwie dychy uważam. Taka pajdina, jaką tu widzicie. Co prawda ja już widzę, że tutaj dużo tego smalcu nie ma, ale jest za to dużo ogórka. I kosztuje ona 20 zł. Jeśli chodzi o cenę, to jest całkiem, całkiem nieźle. Chociaż nadal 20 zł za kromkę chleba to jest sporo.
Świeży chlebek. Ogórek jest dobry, trafialiśmy gorsze ogórki. Myślałem, że tego smalcu jest mniej, ale on jest po prostu tak nierówno rozłożony. W jednym miejscu masz dużo smalcu, później chwilę nie masz. Uważam, że nie jest źle, ale smalec jest taki raczej pozbawiony smaku. Nie jest to ten intensywny smalec.
Mhm.
Ja tęsknię za tym smalcem, który jedliśmy rok temu w Krakowie. On był taki ciemny bardzo. To jest taki smalec sklepowy, no. Tutaj też jest całkiem miłe zaskoczenie, bo za taką kiełbę, w ogóle zobacz, ile tego chleba tu jest. Taki zestaw, czyli kiełbasa, jedna duża, naprawdę uważam, że duża i gruba kromka chleba, kleks musztardy, kleks keczupu, 30 zł. To jest chyba jedna z tańszych jarmarkowych kiełbas.
Parówa?
To jest ta sama, co była w Krakowie. W środku papa, w środku jest pasztet. Parówa, okropna. Nie jest to kiełbasa, którą jesz z przyjemnością, plus za cenę i tylko za cenę. Przykro mi. Jeśli będziecie musieli tu coś zjeść, no to póki co może lepiej iść do Maka. Już zaraz będą gadać, że mi Mak płaci, bo już widziałem takie komentarze, że... A, szkoda gadać. Bigos. Tu zdecydowanie bigos. Jest całkiem niezły.
Ona jest niestety tylko tak fajnie przygrillowana z jednej strony. Z tej jest kompletnie nieprzygrillowana. Moim zdaniem taka kiełbasa jeszcze spokojnie z 5 minut na takim większym ogniu powinna poleżeć. A tak jest taka galaretkowata. No niestety to nie jest dobra kiełbasa. To jest taki bigos, mi smakuje. On jest właśnie taki mocno mięsny. Nawet bym przy takim bigosie powiedział, że nawet lubię bigos. Wiadomo, że zjeść dla mnie taki cały kubeczek bigosu to raczej średnio, ale jest smaczny, jest naprawdę fajnie przyprawiony. Tu nawet cebulbę taką znalazłem. Za dwie dyszki mogę takie coś tu nabyć?
Za dwie dyszki, no.
No to przyjemnie, ciepłe, fajne, miłe. No i spora ta miseczka jest. Te smalce jakoś straciły smak. Teraz rzeczywiście czuć, że to jest tłuszcz po prostu z jakimiś skwarkami, które też nie są wyczuwalne. Powinno być dużo cebulki, nie wiem, bo chyba też się daje jabłka nawet często. A tutaj taki bardziej tłuszcz, taka po prostu śliska pajda. Pajdy raczej bym tutaj nie ponowił, ale ten bigosik tak.
Dzień dobry. Ja poproszę zakręconego jednego. No i to jest to, co kocham najbardziej, czyli jeden niewielki ziemniak za 15 zł. Patrząc na to, co to właściwie jest, no to cena jest horrendalnie duża. Ale ogólnie to jest taka przekąska, którą lubię na takich festynach sobie wziąć. To jest śmiechowe. Odebrałem to 40 sekund temu od pana, to jest już zimne. No smakuje tak jak chipsy, smakuje tak jak ziemniak z oleju z przyprawą. Wybrałem tutaj cebulkę zieloną, pan zaproponował od siebie jeszcze odrobinę soli. Powiedziałem, nie ma problemu, jak najbardziej. No ziemniak, tłuściutki ziemniak, raczej nawet taki miękki, a nie chrupiący. Taki no lekki skamik, no ziemniaczek na patyczku, zielona cebulka. Jeśli nigdy nie jedliście, to dajcie się raz oszukać na jednego ziemniaka za 15, to jest całkiem ciekawe, śmieszne doświadczenie.
<laughs>
Proszę bardzo.
Nie, masło. Zimne takie, nie chrupiące.
O co tu chodzi?
To było przed chwilą otwarte, czy to było zamknięte i nie zauważyliśmy tego? Co my zjemy u panów?
Można zjeść czeburek, taki pierożek z mięsem smażony w patelni.
Dobra.
Można takie pierożki z mięsem, pierożki z kapustą i grzybami.
Poproszę czebureka i pierogi z kapustą. Powiem wam, że jestem zaskoczony, bo przed chwilą się obróciłem, patrzę, a większość tych budek jest już nieczynna. Jak wchodziliśmy, to nie wiem, czy były czynne, chyba też nie.
No większość ludzi, których pytamy, mówią, że one się nawet nie otworzyły.
No właśnie. Jarmark powinien działać od 1 grudnia, my dzisiaj mamy 6 grudnia, Mikołajki w ogóle, wszystkiego dobrego wam życzę. No a to w ogóle nie jest rozkręcone. No najbiedniejszy jarmark.
Zdecydowanie.
To jest chyba jakaś wariacja ukraińska na temat pierogów, bo one są mega czosnkowe. Czujesz czosnek w ogóle w powietrzu? Mega czuć.
No, czuć.
No. Ogólnie ten farsz nie jest zły, jest kwaśny, czuć tą kapuchę. Powiedziałbym, że smaczny, tylko dziwi mnie ten czosnek. Mocno czosnkowe pierogi. Całkiem spoko, ale taki po prostu nieklasyczny wariant. W ogóle zajebista cena. Szczerze. 15 zł za pierogi.
Mhm.
Tyle to nie płaciliśmy nigdzie. 14 pierogów za 15 zł. Mega dobra cena. Farszyk dobry, ciasto całkiem niezłe, fajnie przyrządzone, bo na patalence normalnie przysmażone.
To, co mnie zdziwiło bardzo w tym stanowisku, że mają małe menu. Bardzo krótkie, bardzo mało rzeczy tam można kupić w ogóle.
Trzy rzeczy. Ale to dobrze właśnie, bo małe menu, trzy konkretne pozycje, cztery z ciastem. Spoko w sumie. Wchodzą te pierożki.
Wchodzą, nie są najdelikatniejsze, jeśli chodzi o ciasto, ale rzeczywiście ta kapusta gdzieś jest tam kwaśna. Nie wiem, czy to one na przykład na patelni coś tam z czosnkiem nie było, bo w środku jakoś nie czuję. One tak z zewnątrz trochę sztynią tym czosnkiem. Aż mi się ciężko mówi, jest tak zimno, jest chyba minus 10. Ja pamiętam, że ten czeburek nad morzem bardzo nam smakował i to było wtedy coś takiego, że poznaliśmy nowy smak, no bo wtedy pierwszy raz jedliśmy czebureka.
No. <laughs>
To ciasto z krawędzi w ogóle się nie nadaje, żeby je przejeść, ale nie chcę tu wypluwać nigdzie. To jest jakaś wersja z mięsem chyba. Nie mogę się dogryźć, już dwa gryzy wziąłem i tutaj gdzieś się dopiero wyłania to mięso.
Oj, ale nie wygląda to źle. <laughs> Apetycznie.
To mięso wygląda wtedy, jak te pierogi kupiliśmy na którymś jarmarku. Chyba we Wrocławiu.
Tak, co odpadało ciasto od farszu.
Co odpadało ciasto, to tutaj ten farsz wygląda podobnie. Takie jaśniutkie mięso po prostu. No takie o, no to mięso też nie jest jakieś charakterystycznie przyprawione.
Jestem zaskoczony ceną, bo za 15 zł naprawdę dostaliśmy solidną porcję pierogów, uważam.
Ale się oblałem tym tłuszczem.
O kurwa. Stary. Nie no, to jest chyba jakaś lipa ten czeburek. Wypadło, ale to mięso wygląda okropnie. No nie wiem, czy wy też tak uważacie, ale <laughs> ja uważam, że nie no, okropne jest to mięso. Wygląda paskudnie. Wiesz co, ja chyba nie chcę tego mięsa jeść. Nie no, ten czeburek nie ma podjazdu do tego wiastarni. Tam to widać, że to było świeżutkie, te panie tam to kleiły, smażyły. Nie wiem do końca, jak się to robi, ale pewnie po prostu wyrabiały ciasto. To mi trochę już śmierdzi takim gotowcem. Jak pierogi były niezłe, no to to jest lipa. Pokaż tego mięsa, ale no wygląda obrzydliwie to mięso. Wygląda jak jakiś mózg.
Nie, no nie. Jeszcze jak zobaczyłem, jeszcze jakbym go nie widział, że w pierogu by to było schowane. Weźcie sobie pierogi po prostu. Tego chyba bym nie polecał. No niedobre. Niedobre, nie ma co tutaj owijać w bawełnę. Niedobre. Myślałem, że tu już nic nie ma, ale znaleźliśmy ostatnią otwartą budkę. Jest to kurtosz i langosz. Więc fajnie, bo będziemy mieć porównanie, jak w Łodzi radzą sobie z langoszem. Najtańszy langosz. To w ogóle w Łodzi chyba najtańszy jarmark. Ja poproszę langosza klasycznego i kurtosza z cynamonem. Fajnie, bo pani na bieżąco smaży te kurtosze.
Tak.
Piecze chyba bardziej.
Na bieżąco. Pieczenie w wysokiej temperaturze, a kurtosze są pieczone.
Aha. Super. No zagadałem tutaj trochę z panią, się chciałem dowiedzieć, co tu się dzieje, bo tubylcy to mówią, że w ogóle albo że nie wiedzą, albo że tu zawsze tak jest, albo że w weekendy tylko to działa. Okazuje się, że przyjechaliśmy po prostu o 19, czyli o godzinie, o której się zamyka większość budek. Pani z langoszami i kołaczami jest tutaj 7. rok już. Wszyscy po prostu ją kojarzą i dlatego zostaje dłużej, no i pewnie dlatego, bo może robi to dobrze, przynajmniej tak nam powiedziała. Kurtosze na bieżąco robione, langosze na świeżutko również, więc kurde, powiem ci, że taki dobry kurtosz, ciepły kurtosz z cynamonkiem, świeżutki, to jest naprawdę dobra rzecz. I tak się on prezentuje właśnie, czyli langosz na jarmarku w Łodzi, 20 zł.
Może skosztujesz i zwariujesz?
Ser jest dobry, jest go dużo, czosnek też jest wyczuwalny, jest spoko. Powiedzmy, że jak ten w Gdańsku był 10 na 10, to temu dałbym 8 na 10, wiesz, po prostu małe różnice.
Mhm.
To nadal jest dobry langosz. W naprawdę uczciwych pieniądzach.
Ja to zrobię po staremu, tak jak to robiliśmy na innych jarmarkach. Widzę, że jest bardzo dużo sera i to mi się pierwsze rzuciło w oczy. Mhm. Nie no, przyjemny i naprawdę ta cena też przyjemna. Łódź? Dobrego langosza tu macie.
Nie no, klasa jest, klasa.
Mhm.
Klasunia. I Gdańsk, i Łódź zasługuje na pochwałę. Bardzo dobre langosze. Pycha. Langosz super.
Tak?
I w ogóle najtańszy, jakiego jedliśmy, bo my teraz byliśmy w 8 albo 9 miastach na jarmarku. No to u pani jest najtańszy, to jest bardzo dobry.
No bo mamy wszystko świeże.
Nie, super, naprawdę.
Nic nie zostawia się ani nic, tylko wszystko się wyrzuca. Dlatego u nas są największe kolejki.
Mam tu tego kołaczyka, on jest naprawdę gorący, stary. Super ciepła przekąska na zimkę taką, ale pachnie cynamonem. Uwielbiam cynamonowy albo waniliowy. Żadnej nutelli w środek, żadnej kolorowej posypki, żadnych bajerów takich zbędnych. Klasyka. Nie jest tak puszysty w środku jak te węgierskie takie prawdziwe, ale jak za piętnastaczka, coś tutaj w środku się zadziało, że nie jest puszysty, tylko taki płaski i twardawy. On jest bardziej chrupiący niż mięciutki taki.
Okej.
Ale dużo mu daje to, że jest ciepły, na pewno. Może się spiekł za bardzo.
Rzeczywiście taka skorupka się zrobiła, taka twardawa, chrupiąca.
No. No coś tutaj chyba nie pykło. Ale langosz jak najbardziej dobry.
Ty, ale ja głodny jeszcze jestem.
Na drwala idziemy?
No chyba trzeba.
To lecimy. No tak jak widzicie, no z głodu nie umrzemy, wiadomo. I wy też nie umrzecie, jak tu przyjdziecie. Postanowiliśmy zjeść drwala. No obiecajmy sobie, że to już będzie ostatni drwal w tym sezonie. Już nie musimy tego jeść, bo już je nagraliśmy. Nie jedzmy już tego, bo to ma strasznie dużo kalorii i to naprawdę nie jest... Te kalorie nie są tego warte. Nie jedzmy już tego więcej.
A jaką wersję tego drwala wybrałeś, weź nam powiedz.
Chrzanik.
A jadłeś go poza nagrywkami jeszcze?
Nie jadłem ani razu drwala poza nagrywkami.
Ja też nie.
Żadnego. Zjedliśmy tu dobry bigos, uważam. Całkiem niezły bigos. Zjedliśmy całkiem niezłe pierogi, tanie pierogi, za 15 zł dobra porcja. Langosz też tutaj był jednym z tańszych, 20 zł. Tak szczerze, jeśli chodzi o te wszystkie grillowe stoiska na wszystkich jarmarkach, nie polecam ich i to tak bardzo mocno ich nie polecam. Słabej jakości mięsa, słabej jakości wyroby za naprawdę mocno zawyżone pieniądze.
Ale drwalik. <laughs>
No ja to drwala lubię, no. Ale nie wiem, czemu go na noc jem.
No bo jeszcze jedziemy stąd. Taki jak go zapamiętałem, lekko suchawy. Rzeczywiście gdzieś ten chrzanik się tutaj przebija.
To jest w ogóle takie zwieńczenie naszego wyjazdu dwutygodniowego. Dzisiaj on się tutaj kończy. Jedziemy już do domu prosto stąd.
Ja już kawki normalnie, ale przypchało mnie, czuję jak tu na wysokości mostka mi stoi ten właśnie drwalik.
Słuchajcie, to koniec naszej przygody, to koniec naszej podróży. Nagraliśmy około 20 filmów, także wracamy z całkiem takim pokaźnym dyskiem do domu materiału. No jeszcze oczywiście Jarmark Warszawski zamknie tą całą serię jarmarków. Fajnie, że z nami byliście podczas tej podróży. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Widzimy się pewnie za parę dni. Siema.